Cześć, w wszystkim odcinku z gry Airborne Empire. W dzisiejszym odcinku będziemy dalej rozbudować miasto. W ostatnim odcinku zrobiliśmy trochę rzeczy. Na przykład rozbudowaliśmy bardzo miasto. I też jeszcze odkryliśmy, że można robić progres, w sensie możemy się rozbudować bardzo łatwo i szybko. Celem naszym chyba jest dostać do tego miasta. Tylko że jeszcze nie wiadomo za bardzo jak. Myślę, że aktualnie trzeba będzie zrobić więcej domów. Aha. Chyba trzeba... Chwila, chwila, czyli trzeba to... To musi być chyba na 60, co nie? Przynajmniej tak mi się wydaje. Tak, wiem tylko, że... Jak... A może to? A nie, tutaj do 8, do 9 i do 10. Nie wiem, zapewne to coś w hangarze, no. Żeby można było więcej latać i na dalsze tereny. Okej. Dobra, może to. Tutaj oczywiście nic nie ma. Więc jeden. Może tutaj tylko pracować i się nudzić. Tutaj kolejne trzy drewna. I czy tutaj coś w wodzie jest, czy nie? Albo tutaj na tych wysepkach jakiś. No, tego lasu bardzo bym chciał się dostać. Jeśli mamy razy 3 speeda, to jest szybko. Żeby się szybciej wszystko robiło. Czy ja tutaj mogę?
Mogę czy nie? Nie mogę. Tak, wiem, że niektórzy nie mają domu. Za chwilę to próbuję właśnie naprawić. Czy mogę do tego wejść? Mogę, tylko że tak za bardzo gra mi nie pozwala. No jest 10 ludzi, 5 domów tylko. Od razu wszystkich dom. No niech każdy leci, no. Okej. Jak oni teraz wracają w trójkę, każdy ma po jedno drewno. Więc powinno być git? Git? Okej, mamy 15. Nie wiem jak, ale jest git. Czekaj, czekaj, czy ja tutaj też jeszcze mogę, czy nie? Co? A, bo jest ten noc już. Ale więc aktualnie mamy już, jest git. W sensie no. Mamy 0 drewna. Właśnie, bo to się już powoli zmniejsza ta woda. Coraz mniej jej będzie. Jakby to się już tylko szybciej trochę robiło. Bo aktualnie mamy nic innego do roboty niż patrzenie w gwiazdy i... Wiem, dobra, teraz spróbuję znaleźć jakikolwiek zbiór gwiazd, które znam. Ale jest. Nie, chyba nie ma żadnego, to jest jakieś losowe. Albo nie wiem, nie znam się. Znowu kolejne 3 drzewa. No do tego lasu byłoby fajnie już pójść, no. Tylko że jest za daleko. Do tego to ja wiem, tylko że... Super trip, co? Mhm. Nie rozumiem. No właśnie, tu far jest.
No, bardzo ładnie wracają. A czy to są dwa takie bardzo blisko siebie? Aha. O, jak idealnie. No, jeden. Jeden. No. Może jednak by się oddał, co? Może jednak? Czy nie? Chwila, nie jestem pewien, czy to jest teraz potrzebne. Aktualnie tak i tak nie będziemy z tego korzystać. Więc no. Przykro mi. Możemy... Chwila, mamy węgiel. To produkuje więcej, nie wiem, chyba samopoczucie albo nie wiem. A, żebyśmy nie spadali, bo my aktualnie spadamy powoli. Oj, to jest trochę przekrzywione. Dobra, trzeba będzie tutaj coś jeszcze zbudować, żeby się znowu przestawiło. Bo aktualnie jest trochę, no, tego. To będzie można zbudować. Tylko że to potrzeba... Aha, do tego potrzeba 5 irona. Dobra, trzeba zrobić przeciwwagę. Ile to zostało tego? 8 godzin, jeszcze połowa. Jak ja daleko mogę pójść? Nic daleko. Oni tutaj będzie dwójka. Tutaj można na tych skałach albo coś. Te miasta. A tu far. Tam? Mhm. Tu. O! Tu jest węgiel. Węgiel. Tylko że to jest trochę bardzo daleko. Mhm, dobra. Okej. No, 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 no. Miało być 15. Słuchałem 3, były 3 drzewa, powinno być 15, prawda? Halo? Aha, to jest ten z jeziora. Czemu jest 14, proszę bardzo? Czemu 14? Co ja wam złego zrobiłem? Co tutaj mogę coś jeszcze ten... W ratuszu? O! Aha.
Czemu tu jest zdrowie? Można się z kimś bić? Się rozumiem, że tam były ten kombatale. To miała być gra o budowaniu miasta po prostu. Czemu ja non stop mam normalu 1? No. Teraz to od razu lepiej. O, już 2 godziny. O, teraz to bardzo ładnie idzie. A, 62 godziny. Oho, ho. Nie za dużo. 64 godziny, no to fajnie. O! Mamy dzień. Czterech. Czterech? A, tak, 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 było ten. Byłem jeszcze w kopalni, w sensie ten, w żelazie. Okej. To się powinno jeszcze za chwilę zrobić. No, no, o, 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 o. I przeciwwaga. Jest git? Oj, dobra, chyba nie jest jeszcze aż tak git. A kiedy będzie git? Chwila, jest 50. Aha, żeby... Aha, czyli trzeba zrobić coś, żeby to też przytrzymywało, czyli to, bo aktualnie to jest tylko na tym i na tym. A nie. No, albo tak? Nie wiem, ale to aktualnie wygląda non stop źle. Czyli trzeba to, tylko że tego trzeba żelaza. Żelaza nie mam. To za chwilę się zrobi już. Chwila, czy teraz... Okej. Czyli nie, ludzi nie robi się więcej wraz z domami. Niestety. To nie może być oczywiście tak łatwe. No. No. Ostatnia godzina. No. No. Ale to chyba raczej nie to. Nie wiem, tak mi się jakoś wydaje już teraz. Okej. Mhm. Tego nie potrzebuję.
To znaczy tylko, żeby to przeszukać, trzeba od razu zapłacić. Tego nie mogę, tego też nie mogę. Tego też, tego też. To mogę, ale nie wiem, czy to mi się przyda. To też mogę, nie wiem, czy mi się przyda. Raczej nie. Tutaj nic nie mogę. Tutaj mogę coś popróbować. Nie mogę. O! Jedzenia nie ma. No i co teraz? Można las. Ja mogę się dalej poruszać, czy nie? No i co? Jedzenia nie ma. A może by jednak? No właśnie, tylko jak teraz zrobić, żeby było git? W akademii... Co? Czemu ja nic za to nie płaciłem w takim razie? Skoro trzeba za to zapłacić. A to? Może coś na mapie? A tutaj coś, nie? Może? Ten tego? No właśnie. No i co teraz? I co teraz będzie? A. Aha, teraz już mogę. Rozumiem. Nie, no to fajnie, że już teraz mogę. A tutaj też już mogę? O, chwila, czyli tutaj już mogę ten. Jednego. A tu? No to 5 od razu wszystkich wysyłam. Chwila, to przepraszam bardzo. Aha, okej. A tam? Mhm. Czyli tutaj mogę. Albo i nie. To co ja zrobiłem? Chyba zrobiłem coś, czego nie powinienem zrobić. Okej. Dobra, rozumiem. A, jednak nie. O, ale duży las. Tu jest dopiero iron. U, to tu. O, to się przemieściło! O! A to fajnie.
A to dobrze. Dobra, tutaj. Nie, tu chwilę, tutaj dwóch, tutaj też jednego. Tutaj też jednego. Tutaj co jest? Aha, tutaj to. Do lasu oczywiście dwóch trzeba. Jednego do... Lecz tam dwóch zostało. Nie, nie zostało. Czy jeden został tu? Aha, nie. O, miasto, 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 miasto. Mogę do miasta? Mhm. O ile tam jest? Te, czy ja mogę? Ciach. Tufa. A teraz? A teraz? A nadal? Nadal. No to tutaj jednego. No i git. No dobrze teraz, żeby już ten zrobiłem. Więcej, żeby dało się więcej ten samolotów. I teraz można już ten produkcję zacząć. Tylko że potrzebujemy 20 drewna. I to też moim zdaniem trzeba zrobić tutaj gdzieś na tyle. Na przykład o tu. Żeby było jeszcze trochę mniej ten, żeby tutaj było bardziej. No i co? Mhm. A, bo jest ten. Zapauzowałem. Okej. Wszystko jasne. Okej. O, ile pieniędzy mam już. Potrzebuję 20 i 3 ludzi. 20 drewna. O, mamy to. Dobra, i teraz można to chyba szybkość, nie wiem, cokolwiek. Cokolwiek by się nie robiło, będzie git. Prędzej czy później się przyda zawsze. Jest git? Okej, jest już, jest lepiej moim zdaniem. Czy to jest aż taki duży problem? Dobra, trzeba na pewno lift zrobić trzeba.
Tak, trzeba zrobić, bo to już jest 55. Dobra, już się trzeba zrobić. On. Dobra, chwila, tu jest. Aha, explored. Tam. Tu. Aha, dobra, tu jest jeden. Tu też jeden pracuje. Wszystko się dobrze robi. Nie, chyba nie trzeba tutaj ten. Tylko, że potrzebuję 5, ok, mam już 4. I okej. Potrzebuję 20. Mam 9. O, mamy ten. To będzie można przy okazji jeszcze zrobić. Ups, chyba że tego nie mam odblokowanego. To co robi tam, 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 tam. O to. To, no. Okej. Okej. Chwila, czyli mam wolnych? No to proszę bardzo, tutaj do lasu. Potrzebuję jeszcze trochę tego. Drewna. Będzie można się za chwilę zbudować. A nie, w sumie nie trzeba. Wszystko git. No i wszystko gituwa. Potrzebuję dwóch ludzi. Aha, potrzebuję dwóch ludzi. Aha. Dobra, chwila. Zapożyczam was. Okej. Git? I? Chyba nie. If plus 10, okej, czyli już git, tak? No i git. No i myślę, że to było na tyle w dzisiejszym odcinku i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!